On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt.
Witam Państwa serdecznie, Agnieszka Kosierb. Moim gościem jest pan Andrzej Krasuski, więzień polityczny w latach 1982-83, przebywający pewnie między innymi w zakładzie karnym w Hrubieszowie, tutaj gdzie w tej chwili się znajdujemy. Panie Andrzeju, czy pamięta pan, na pewno pan pamięta ten moment, kiedy został pan aresztowany i kiedy pan ze zwykłego obywatela stał się w tamtym momencie przestępcą?
Pamiętam ten moment. Ja w styczniu byłem zwolniony z pracy na żądanie Komitetu Budowy, Wielkiej Budowy w Bełchatowie. W związku z tym miałem sporo, sporo czasu. Jeździłem do Warszawy, do domu, żeby w tamtym środowisku pozyskiwać tytuły prasowe, informacje, które były do wykorzystania w wydawanym przez nas biuletynie na terenie, Biuletynie Solidarności na terenie Bełchatowa.
Bo pracował pan w Bełchatowie.
Tak, w Bełchatowie, kopalnia i elektrownia. No, budowałem socjalizm, jak to się mówi, w tamtych czasach. Jak to się stało? Stało to się w taki sposób, że ja wróciłem, że była wpadka w naszej organizacji. Kilka osób aresztowano. Jak ja wróciłem w sobotę z Warszawy do domu i żona mi oświadczyła, że byli tutaj smutni panowie z SB i ponieważ mnie nie ma, to zapowiedzieli, że mnie odwiedzą w poniedziałek. Oczywiście była ta ściema, bo oni byli już następnego dnia rano. No i jeszcze żona się i oświadczyli, że oni mnie biorą na rozmowę na komendę miejską. Pytała się żona, czy mam czekać na męża z obiadem. Mąż jak najbardziej.
Za chwilę wróci.
Mąż za chwilę wróci, prawda, i tak dalej.
No, oczywiście już nie wróciłem, wróciłem po prawie półtora roku.
To już wystygł panu ten obiad porządny.
Prawda? I tak to się przedstawiało.
Jakie zarzuty panu stawiali?
Stawiali mi zarzuty z dwóch artykułów dekretu o stanie wojennym oraz jednego artykułu z kodeksu karnego, że rzekomo miałem zamiar przy pomocy struktur podziemnych obalać ustrój siłą. No i później była, prawda, sprawa sądowa. Tutaj ku memu zdziwieniu, tak jak mówiłem, organizatorzy to moje przemówienie przed sądem, znaczy przesłuchanie, przepraszam, przed sądem znalazło się w programie <laughs> naszego zjazdu, zostało odczytane. Nie miałem wiedzy, że coś takiego nastąpi. W każdym razie wyrok było nas 13 na ławie oskarżonych. Ze względu na postawę w sądzie 3 osoby zostały skazane na 3 lata z bezwzględnej odsiadki. Reszta otrzymała wyroki w zawieszeniu. Także reszta wyszła, nasza trójka
Została.
została. No później byliśmy po pobycie w więzieniu w Piotrkowie Trybunalskim, już po tak zwanym zakończeniu śledztwa, sprawie i tak dalej, to żeśmy czekali na transport właśnie do więzienia zbiorczego do Hrubieszowa.
Czyli można powiedzieć, że właściwie prawie od razu pan trafił do Hrubieszowa.
Tak, tak, bo ten okres pobytu w Piotrkowie to był najpierw okres na komendzie wojewódzkiej, a później chyba półtora miesięczny pobyt w normalnym więzieniu razem z więźniami kryminalnymi w więzieniu w tymże Piotrkowie. Warunki były koszmarne, bo to adoptowany do celów więziennych dawny klasztor, więc żadnych WC, żadnych takich rzeczy.
No to faktycznie.
No koszmar absolutny. Żeśmy się załatwiali na widoku do takiej beki, prawda, którą raz dziennie tą bekę żeśmy wynosili.
Opróżniali.
Żarcie było paskudne, dlatego że bez przerwy nieomalże był jakiś zepsuty kapuśniak z pływającymi skórami świńskimi z włosiem. No.
Ojej.
Także można było normalnie <laughs> zwymiotować. No. I takie były początki. Przyjazd do Hrubieszowa, bo nas przetransportowali 30 czy 31 sierpnia.
Mieliśmy ubaw, dlatego że ta karetka więzienna, która nas do Hrubieszowa przewoziła, jechała przez Łódź, bo tam byśmy brali Tomka Zielana, prawda, i tam jeszcze innych z Łodzi.
Mhm.
I żeśmy się wpakowali, proszę sobie wyobrazić, w sam środek demonstracji
O proszę.
na terenie Łodzi, bo to było rocznica, prawda, tego uchwalenia i statutu związku i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc ludzie wyszli na ulicę. Tomek,
To was, że tak powiem, przywieźli na demonstrację.
no, oni byli tak przestraszeni. Ja tam Tomka dałem mu po łapach, bo on miał, przemycił, miał ukrytą opaskę Solidarności, chciał w okno tego. Najprawdopodobniej ten tłum by tą karetkę przewrócił.
Różnie mogłoby się to skończyć.
Tak, że to się mogło skończyć. Nas by zapewne uwolnili, tylko że to nie miało, szanowna pani, najmniejszego sensu. Z tego względu, że zdawaliśmy sobie sprawę, że jak my byśmy zwiali i jakbyśmy musieli być ukrywani, to na każdego z nas byśmy oderwali od innych zadań, zajęć, tylko by się musiało nami od łebka opiekować co najmniej 4 osoby, żebyśmy nie wpadli znowu.
No tak, przecież to nie było takie łatwe, żeby sobie uciec.
To nie było najmniejszego, najmniejszego, najmniejszego sensu, tym bardziej, że i tak już byliśmy odcięci od możliwości działania, więc to byłaby taka tylko przechowalnia, nic, nic, nic więcej.
Demonstracja trochę. No tak.
Jak znalazłem się w Hrubieszowie, trafiłem nagle, miałem oczy i gębę szeroko otwartą, bo trafiłem do zupełnie innego świata. Do zupełnie innego świata. Przede wszystkim warunki tutaj były w porównaniu z tym, co przeszedłem, komfortowe wręcz, prawda? Łazienki, takie, znaczy nie łazienka, takie przepierzenie, prawda?
Mhm.
Żeby to się nie odbywało wszystko na widoku.
Na widoku.
Jedzenie wyśmienite. Naprawdę, nie mogę powiedzieć. Kuchnia działała tam, była dobra, smaczna, świeża i tak dalej, i tak dalej. Tak zwani, szanowna pani, funkcjonariusze więzienni, zwani klawiszami, oni z początku, jak z nimi rozmawialiśmy, to oni nam powiedzieli, że oni przeszli przez takie szkolenia, że tutaj będą w więzieniu same bandziory, które chciały mordować niewinne kobiety i dzieci różnych funkcjonariuszy państwa. Nagle oni też
Zdziwieni.
byliśmy zdziwieni, jakimi my jesteśmy ludźmi. Co raz w tygodniu msza, prawda, i tak dalej, i tak dalej, że nie jesteśmy żadnymi chuliganami, bandziorami. A ponieważ, co było niesamowicie ważne, Obsługa więzienna, ci tak zwani klawisze, to, szanowna pani, byli normalni ludzie. To byli ludzie ze względu na to, że w Hrubieszowie było bardzo mało pracy.
To po prostu...
To byli okoliczni rolnicy, tak zwani chłoporobotnicy, którzy w ten sposób sobie w tym więzieniu dorabiali. Oni błyskawicznie się przekonali, że z nami można i pogadać, prawda, i tego. Te stosunki między służbą więzienną, za wyjątkiem niektórych oficerów. No i też był taki, prawda, żeśmy go nazywali krzyżykiem, był taki strażnik, który jak tam chłopaki lepili krzyże i tego, to on to zrywał. Tylko że chyba za pośrednictwem księdza Pa Jurka, bo on był naszym takim tajnym łącznikiem z rzeczywistością zewnętrzną, to błyskawicznie się przedostało do wolnej Europy i tenże krzyżyk usłyszał o sobie w wolnej Europie.
To się chyba zdziwił.
Boże kochany, dla niego to był szok, bo ja później słyszałem od niektórych mieszkańców Hrubieszowa, co się działo. Jego dzieciom, inne dzieci pluły pod nogi. On w ciągu dosłownie 2 tygodni musieli go z tego Hrubieszowa i całą jego rodzinę zabrać, bo on życia nie miał.
Zabrać.
Ale poza tym stosunki były bardzo dobre. Głodówkami, wymuszeniami na Centralnym Zarządzie Zakładów Karnych, tymi swoimi akcjami staraliśmy się udowodnić CZZK, że ten naczelnik, który jest, kompletnie sobie nie daje rady.
Nie radzi.
Został odwołany. Został odwołany chyba właśnie w wyniku tych naszych akcji i to jest, aż mi się ciepło robi, prawda, na sercu, pełniącym naczelnika obowiązki naczelnika był nieżyjący już niestety kapitan Solak. Kapitan Solak, który praktycznie nie tylko nam sprzyjał, tylko chronił nas trochę przed nami samymi też, żebyśmy coś nie przeholowali.
Żebyście też nie przeholowali w tych swoich...
On się przez cały czas o nas straszliwie martwił. Oczywiście reżim więzienny został natychmiast złagodzony. Było praktycznie spacer bez ograniczeń. A tym bardziej, że tutaj rozmawiała pani z Tomkiem Dzieranem. Tomek Dzieran, jak wylądował w więzieniu, był mistrzem czy wicemistrzem Polski w karate taekwondo.
Tak, mówił, że ćwiczył sztuki walki.
No. I on, szanowna pani, jak nas brali na spacery w takie boksy, To on stwierdził nagle, jak żeśmy się znaleźli w boksie skrajnym z tym dużym spacerniakiem, na który żeśmy nie mieli dostępu. Tomek powiedział, że ma tego dosyć, rozpędził się, przywalił w te płyty z kopyt, <laughs> przełamał je i my żeśmy sobie weszli na duży spacerniak.
I zrobił przejście.
Efekt był taki, że później te boksy i to wszystko rozebrano po prostu do tego. A jak przyszła tak zwana atanda, czyli służba ochrony więzienia z tymi tarczami, z hełmami i tak dalej, no bo przecież jak to się wyrwali i tak dalej. Jak zobaczyli, jak Tomek ćwiczy i jak wyskakuje w powietrze i mijając słupek do rozpięcia siatki, do siatkówki, jak przelatując obok tego słupka, zadaje temu słupkowi z rąk i z nóg trzy ciosy, to oni od razu, mimo że ich było paru, nie, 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 nie,
Nic się nie dzieje.
nic się nie dzieje. I woleli z kimś takim nie zadzierać, bo on by ich przecież rozwalił bardzo, bardzo szybko.
Nie zadzierać.
Później przyszedł ciężki, opresyjny czas psychicznie, z tego względu, że miał przyjechać Ojciec Święty. Doszły nas słuchy, że postawił warunek, wtedy władzom zależało bardzo na tym, żeby on przyjechał. Postawił warunek, że on przyjedzie, jeśli będzie amnestia. Jak się nie ma dla więźniów w więzieniu, siedzących w więzieniu, nie ma gorszej nerwowy, jak nadzieja na wyjście i na amnestię.
I czekanie.
Ludzie zaczęli wariować. Więc na spacerniaku żeśmy, Jurek Kropiwnicki i ja, żeśmy się porozumieli. Jurek stwierdził, trzeba tą sytuację rozładować, trzeba ich czymś zająć. Jurek poprowadził kurs języka angielskiego, a właściwie języka amerykańskiego, a ja ze względu na swoje wielkie zainteresowania historią poprowadziłem kurs historii Polski. Z początku pan Solak był nie, że on się nie zgadza, przypuszczał pewnie, że tam będzie, prawda, jakieś na tym kursie. Ale jak <laughs> zobaczył, że ja jak się zorientowałem, jaki jest niski poziom wiedzy historycznej u kolegów, że ja po prostu leciałem od IX wieku po kolei, po kolei, normalny, klasyczny kurs, to doszło do tego w więzieniu, że jak przychodziła godzina rozpoczęcia kursu, To klawisz otwierał klapę tak zwaną, czyli drzwi od celi i mówił, kto na kurs angielskiego, kto na kurs historii Polski.
Po kolei.
No. <laughs> Także to było, no. No później to już była amnestia. Amnestia, niestety nie wszyscy wyszli, 3 osoby zostały, dlatego że amnestia w całości zwijała wyroki do 3 lat włącznie, natomiast powyżej do połowy.
A co powyżej?
I Jurek Kropiwnicki i ci, którzy mieli wyroki większe niż 3 lata, wylądowali w więzieniu zbiorczym w Barczewie, więc oni siedzieli dłużej.
Panu się udało wyjść po amnestii.
Tak, tak, nam się ze łzami w oczach żeśmy wychodzili, no bo 3 chłopaków zostało, a mieliśmy taki obyczaj, że tych, którzy wychodzą, to oni na pole, na miedzę wychodzili, żeśmy dla nich robili <laughs> koncert różnych pieśni. Nie mówiąc już o tym, że codziennie wieczorem, bodajże o 19, żeśmy robili taki koncert, taki koncert z różnymi pieśniami dla mieszkańców Hrubieszowa, którzy się gromadzili na obrzeżach i nas słuchali. A to jak śpiewało 100 chłopa, to było, no, dawało efekt, bo się po tych łękach się to niosło, prawda, i dochodziło, było nas świetnie, świetnie, świetnie słychać.
Dawało efekt na pewno.
Najważniejsze jest to, że doszedłem już bardzo, bardzo dawno do wniosku, że pobyt w więzieniu w Hrubieszowie i w ogóle ta cała moja przygoda absolutnie nie była czasem stracona.
A wie pan to ciekawe, bo jest pan którąś osobą z kolei, która właśnie tak to określa.
Gdzie ja bym poznał tylu wspaniałych ludzi? W kupie. No tak.
Że mimo, że mówimy o czasie trudnym bardzo, to on też przyniósł wiele dobrego państwu.
Tak. Oczywiście. Przede wszystkim, tak jak mówię, zostały pozawierane przyjaźnie, jak również później, jak żeśmy znowu przeszli do konkretnych działań tajnych, to często z kolegami, którzy wyszli razem z nami z Hrubieszowa, także materiał ludzki był gotów.
Było wiadomo na kogo.
Nie mówiąc i powtórzę to jeszcze raz, gdzie ja bym na kupie poznał tylu wspaniałych ludzi.
I niech to będzie puenta naszej dzisiejszej rozmowy, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Tak jest. Oczywiście, oczywiście. Wszystko zależy od punktu widzenia.
Widzę. I od człowieka, który się w tym punkcie znajdzie.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.